Prawica obiecuje, lewica realizuje. Tak było właśnie w programie Teraz My. Janusz Palikot obiecał przewieźć ciężko chorego pana Krzysztofa Jackiewicza do hospicjum w Toruniu swoim własnym samolotem, a gdyby to było niemożliwe, zapłacić za wynajęcie samolotu. Od poniedziałku do piątku niczego nie zrobił. W tym czasie poseł lewicowy Bartosz Arłukowicz sprowadził lekarza, który zbadał stan pacjenta, mimo że Arłukowicz też jest lekarzem, ale wezwał specjalistę. Okazało się, że może być transportowany przez pogotowie, przez samolot pogotowia i tak się też stało. Załatwił transport lotniczy, dostanie fakturę, zapłaci. Poseł Palikot na swoim blogu w bezczelny sposób napisał, że przewiezienie to jest właściwie nic, zero. Istotnym problemem jest to, żeby napisać ustawę o eutanazji. No właśnie taki jest poseł Palikot, taki jak cała prawica. Obiecywać, robić marketing, to pierwsi są do tego, ale żeby pomóc konkretnemu człowiekowi, to na to ich nie stać, a jeszcze pomniejsza się zasługi innych. To kompromitacja posła Palikota. Ale jak widać, media się tym nie zainteresowały. Można sobie wyobrazić, że gdyby sytuacja była odwrotna, gdyby to przewodniczący SLD obiecał przewiezienie kogokolwiek, pomoc konkretnemu człowiekowi i tego nie zrealizował, a zrobiłby to właśnie poseł Palikot, no to wtedy wszystkie media by się roztkliwiały nad dobrocią prawicy i nikczemnością lewicy. A jeżeli jest odwrotnie, to oczywiście martwa cisza. Ale myślę, że wyborcy zapamiętają sobie, że to lewica działa bez szumu na rzecz obywateli, a prawica tylko gada, jak u Szekspira. Hamlet zapytany, co czytasz, odpowiedział słowa, słowa, słowa. I takie słowa na wiatr rzucił właśnie Palikot.